Tak sobie kupiłem na poprawę nastroju parę przysmaków. Ach, przysmaki muszą być, jak zawsze. Teścik. W sumie to wszystkie lejsy kupiłem, oprócz jednego. No i zobaczymy, co to jest. Mamy tutaj różne lejsy. Kua Clint Curry Pizza. Cokolwiek to jest. Nori Seaweed. Jakieś te glony wodne. Mięk Kam Krop Ros Flavor. Nie mam pojęcia, co to jest. Solone jajko. No w ogóle to jest szok dla mnie, co to jest. Hot chili squid flavor. No jakieś ośmiorniczki czy coś. Zobaczymy. Może dobre będą. No i bułeczka na przegryzkę na koniec. Ogólnie to zacząłbym chyba od czegoś lekkiego. Nori Seaweed. 25-lecie. Nie wiem, co to jest. Ładnie pachną. No, ładnie pachną. Mamy te jakieś gloniki. No, muszę przyznać, że dobre, ale w smaku jestem w szoku, ale dziwne. One są słodkie. Jak się je, to są tak słodziutkie, ale na koniec jest posmak właśnie tego krzaka, tego glona, tej nori, nie? No, jadłbym. Powiedzmy od 1 do 6, jak oceny w szkole, nie? No, to temu bym dał, aż ciężko powiedzieć. No, szóstki nie dam, ale... Nie no, dla mnie piąteczka, nie? Piąteczka. Dobra, piątunia. Piąteczka. Możemy teraz przejść do następnej paczki. I to mnie bardzo ciekawiło, co to jest. Miękkam Krop Ros Flavor. Cokolwiek to jest. Ale tu są jakieś papryczki, limonka. Dziwny zapach.
Ole dziwne. Jak to opisać? I są słodkie, i są cytrynowe, limonkowe i ja nie przepadam za tymi daniami z limonką. A tutaj nie czuć jej tak mocno, ale i tak dla mnie to jest dziwne, jakby limonka z czymś słodkim i coś posmak czegoś. Nie, dla mnie to... One są jeszcze słodsze. Dla mnie to 3. 3. Nie. Zjadliwe, zjem, ale... Nie, to będzie trójeczka. Trójeczka. Następnymi chipsami, które przykuły mi uwagę, to solone jajeczko, nie? Jak może smakować solone jajko? No... Nie wiem. Ale... Zapach. No niby jest jakieś jajko, ale tak trochę serowo mi podjeżdża. Chips normalny. Ale dziwne. Jakbym lizał surowe pieczarki. Bardzo dziwne. No nie wiem dlaczego, ale mi to... Ja mam posmak pieczarki surowej, jakbym lizał ją. Albo mi się wydaje, albo to jest pikantne. I dlaczego? Ciężko ocenić. Dla mnie 3,5. Solone jajeczko 3,5. Dobre, znaczy okej są, ale... Lepsze są niż tamte poprzednie, ale... Nie zachwycają mnie. Następną będzie Hot Chili Squid Flavor. Jakieś ośmiorniczki. O, ale tu nie są te. Tu nie są łyse chipsy, tylko są karbowane. O, to ja lubię karbowane. O, już zapach. Oho, już zapach mnie zabija. Ładny karbowany ten chipsik. Uuu, to już street food z ulicy, ostry sos, pali dupa, już mi się przypomina.
Miało być ostre, a nie jest. To jest dziwne. A coś, co nie ma być ostre, jest ostre. A coś, co jest ostre, nie jest ostre. No w smaku okej, no. Jak ktoś lubi posmak takiego przypieczonego squida, jakiegoś takiego ośmiornicy czy czego. No jest posmak trochę tego. I troszkę słodkie są te chipsy. Nawet okej są, ale to nie jest mój smak. Chyba czwóreczkę bym dał. Czwóreczkę. Bo jednak mają jakiś smak, a jajeczko nie miało. Jajeczko dobre na jakiś poranek, o, zacząć dzień z lekkim chipsem. To jednak już ma trochę smaku, więc czwóreczka. No i to mnie zaciekawiło, że sygnowane jakimś tam szefem kuchni. Niestety nie przeczytam, bo nie znam liter wszystkich. Quackling Curry Pizza. Nie wiem, czego się spodziewać po tym. Jakieś przyprawki. Lecimy z tematem. Czuć pizzę. Czuć zioła. I czuć jakby trochę takie jakby u nas lejsy te chicken kurczakowe. Chips. Chips jak chips. Jeden jaśniejszy, jeden ciemniejszy. To nie moje smaki. To ma podobny smak jak tamto z limonką. Troszeczkę inne, ale podobne. Dlaczego ja? Ktoś może lubić, ale dla mnie za dużo tej limonki. O, teraz jeszcze czuję ostre, nie? To jeszcze jest ostre. Jak dla mnie to jest 3, 2,5, bo... No bo to nie jest mój smak po prostu. Ktoś może lubić takie rzeczy. Ja nie przepadam za daniami z limonką. No, 2,5, trójeczka. Tamte troszeczkę lepiej mi wchodziły. Te są na ostro, a tamte na słodko. O. No. Bułeczka.
To jest bułeczka wypełniona tym Thai custard, że to tak nazwę. I to jest mega bułeczka. Fajna, mięciutka, taka maślana, czy nie wiem, jak to nazwać. W środku mamy to nadzienie. To jest... Dla mnie to jest mega. To jest najlepsza rzecz, jaką można jeść. Zamiast męczyć się chipsami, to można kupić sobie taką słodką bułeczkę. Mięciutka. Słodziutkie. Nawet niedrogie. Ona chyba 12 batów kosztuje. Nawet nie pół dolara. To jest najlepszy, najlepszy breakfast dla mnie. A jeszcze mleko sobie kupić. Jakieś laktasoy czy coś. Bez laktozy. Idealne. Dla mnie ta bułeczka to jest szósteczka. Bardzo dobra. A więc no to by było na tyle. No pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.